Czołem! Witam Was w Gameplay Zone. Dzisiaj dalej gramy w Diablo dwa. Tym razem poznamy gameplay Paladyna. A pewnie dla większości z, na, z Was to nic nowego. Grę bardzo dobrze znacie. Ale warto sobie po tylu latach odświeżyć i zobaczyć, co tam słychać. Dużo mniej osób gra już w Diablo dwa <laughs> niż grało wcześniej. To nie tylko za sprawką Diablo trzy, ale po prostu no, każda gra ma jakiś swój określony czas, w którym istnieje. Coraz mniej nas gra w Diablo dwa. Ja postanowiłem wrócić po długiej, bardzo długiej przerwie. E, odkopać sobie stare save'y. No i pokazać Wam, jak się teraz gra po najnowszych patchach, po tych ostatnich w sumie patchach no Diablo dwa. No i zobaczcie, tak wygląda mój paladyn. Takie mam statystyki. dziewięćdziesiąt dziewięć siły, dziewięćdziesiąt dwa zręczności. Eee, widzę, że mało odporności. zero i zero. To niedobrze. Tak wygląda drzewko moich umiejętności. Tutaj ta pięść niebios, wyczekiwana. No i święta tarcza, dość przydatna umiejętność. Jeżeli chodzi o aurę, no to tutaj widzę różne. Święty chłód, przydatna sprawa, ciernie, to jak dość duże zamieszanie. Mamy święty ogień, czyli zadaje aura obrażenia od ognia. No i moc, bardzo dobra rzecz. I fanatyzm, czyli coś, co większość używa, bo to daje i obrażenia pięćdziesiąt procent, i dla drużyny, i szybkość ataku, i skuteczność ataku. To jest bardzo dobra aura i w sumie łączy ona wszystkie inne. Gdyby na to zobaczyć, jedna <laughs> wyłącza wszystkie inne. Ale dobra, jeszcze mamy tutaj defensywne aury. Modlitwę, oczyszczenie, czas trwania zmniejszony, wigor to jak trzeba się szybko przemieszczać i biegać gdzieś. No i zbawienie, odporność na wszystko. Ale to już jak są sami magowie na mapie i czarują w nas. No dobra, a teraz co my tu możemy używać? Zapał, bo mamy to na siódmym poziomie. No i dobrze byłoby włączyć jakąś aurę. No i pytanie, którą? Hmm. Ciernie to może jednak nie. Modlitwa, leczenie. Dajmy święty chłód.
Będziemy spowalniać przeciwników. No dobra, i zobaczmy teraz na przedmioty. Widzę, że tutaj troszeczkę nakosiłem uszu. No dobra, to po kolei. Tasak krwi, nie berło, a miecz. Muszla burzy, której na sobie nie mam. <laughs> Brakuje mi siły. Bardzo dobra tarcza. Dużo obrony, buty. Kamień Jordana, wymagany poziom dwadzieścia dziewięć. Łańcuch resztki, kamień, wymagany poziom dwadzieścia dziewięć. Zestaw Sigona. Saigona, Sigona. O, mamy fajny bardzo. Tutaj amulet. I robacza czaszka, ale to dla nekromanty. Pytanie tylko jak z rękawiczkami. Te rękawice dodają nam dziesięć do siły. I dzięki temu możemy mieć tutaj może inną zbroję. Kamień Jordana. Tak możliwe, żeby był założony.
Jeszcze nie mogę tego użyć.
To ciekawe, siedemdziesiąty pierwszy poziom. Czyżby to jakiś błąd gry? Bo poziomu dwudziestego dziewiątego nie mam, o ile to jeszcze zrozumiem, o ile to, że się założyło, to dość dziwne. Mamy tutaj pozostałe pierścienie. Medytacja, wigor i śmiałość. Fajne berło, ale małe obrażenia. No i skóra kruka. A kafar sobie dajmy jako drugą broń. Chyba żeby może ten młot. Hmm. Szybkość ataku. No, szyb, szybkość ataku zadecyduje. No dobra, to wyjdźmy teraz. Zobaczmy jeszcze, co tutaj tylko słychać u żelaznych wilków. Wynajmijmy sobie kogoś.
Witaj.
Może kogoś... My mamy zimno. To może kogoś od błyskawic.
Czy jest tu ktoś od błyskawic na wyższym poziomie? No niech będzie Flux. W co by go tu wyposażyć? Musimy dać jakąś tarczę, też zbroję, garnek na głowę. Coś może znajdziemy.
Dobrego dnia.
On chyba berła nie używa. Zbroi też nie za bardzo. Tarczy ja nie mam żadnej innej. No nic, to coś na pewno znajdziemy. Tymczasem wyjdźmy tutaj i spróbujmy nakosić troszeczkę potworów. Bardzo fajny pomysł był, żeby trzeci akt osadzić w dżungli. I też fajnie, że w kolejności po pustyni, bo jest pewien kontrast. Bo gdyby po pierwszym akcie, to by to już nie miało takiego wow. No i kosimy potworki. No dość szybko wypadają. Chris może dostanie mój najemnik.
Jestem przeciążony.
Nawet nie wiedziałem, że tym paladynem tyle osób mi się udało kiedyś na Battle kosić. No, przydatna aura, one nie będą uciekać, te stworzonka. Zapał robi swoje. Szybkość ataku też. Niewiele mi obrażeń zadają. Ops, źle poszedłem. Pobłądziłem. <laughs> No, widzę, jest ok. O, kapliczka umiejętności. Szamana o fetyszy. No, on mnie trochę podpiekł. No i to wszystko przez to, że mam bardzo słabe odporności. Zero. Jakoś niefortunnie z tymi przedmiotami u mnie się zdarzyło, że ja nie mam tych odporności. Muszę bardzo uważać, zwłaszcza na takie podpiekanie. Zobaczmy, jak z leśnymi łowcami sobie poradzimy. Bez problemu. Fajnie wyglądają te kokony pajęcze tutaj w jakiejś zapomnianej wiosce. Punkt nawigacyjny. No to chodźmy do gniazda.
Widzę, że nie ma problemu z pająkami, ale jakiegoś bossa to się ubije. Ciekawy jestem, czy w Diablo cztery e, znów będzie tak, że będzie można sobie otworzyć taką minimapę. Czy nie będzie może tak, że będą jakieś przedmioty, które będą powodowały, że my możemy zapisywać i tworzyć sobie taką mapę, bo jednak ta mapa to jest wielkie udogodnienie. Co prawda wiadomo, że mapy są losowo generowane, no ale jednak z mapką dużo łatwiej się chodzi, a może gdyby generował edytor map z automatu, o mamy tutaj bossa, nie. Gdyby z automatu generował mapy takie, których troszeczkę trudniej jest zwiedzać i można się w tym odnaleźć, to może byłoby to fajniejsze, może by się nad tym Blizzard zastanowił.
Nie mogę nieść nic więcej.
Diablo cztery. No wyobraźcie sobie, że na przykład znajdujecie ja, jakąś skrawkę mapy i musicie ją trzymać w ekwipunku. I na przykład na tej mapie też mamy legendę, albo na przykład możemy sobie uzbrajać daną mapę, na przykład kamieniami szlachetnymi, że mamy więcej informacji, nie tylko dokąd iść, ale jakie potwory nas czekają, może jakie przedmioty. Może to by było fajne w sumie. Ja się strasznie przyzwyczaiłem grać z mapą. Nakosimy troszeczkę pająków. W sumie ten święty chłód jako aura o tyle dobry, że nie trzeba jakoś gonić tych potworów szczególnie, te, które uciekają szybko. Ale zmieńmy sobie aurę. Prędkość, wytrzymałość, oczyszczenie, śmiałość, czyli obronę, leczenie. No, dajmy moc. Będziemy zadawać większe obrażenia. pięćdziesiąt procent. No i zatoczyliśmy koło. Szkoda też, że nie wprowadzono w poprawce do Diablo dwa automatycznego podnoszenia złota. I w Diablo trzy właśnie to, że można wejść tylko na złoto i ono się podnosi, to jest naprawdę duże udogodnienie. No bo normalnie złoto byśmy zawsze zbierali, ale jest tego tak dużo, że to już zniechęca tak klikanie tą myszką. No i w efekcie, w efekcie ludzie nie podnoszą tego złota. Śmieszne, bo śmieszne, no ale tak jest. Mamy tutaj tego bossa, nie mamy. Mikstura leczenia, skrzynia ma.
Jestem przeciążony.
No, jeżeli chodzi o postać paladyna, to przez to, że my mamy jeden slot zajęty na aurę, to tak naprawdę dużo mniej zużywamy many. Bo ten zapał zużywa ile? Dwa. Mamy osiemdziesiąt trzy, ale jeszcze jak mamy regenerację, no to w praktyce prawie wcale. Musi nam dopiero drenować manę jakiś potwór, jeżeli ma taką umiejętność. No i mamy złotą skrzynię. Otwórzmy, zobaczmy, co nam tutaj wyleciało.
Nie mogę nieść nic więcej.
Pierścień, nie mam miejsca na pierścień nawet.
Jestem przeciążony.
Się popodnosiłem przypadkowe rzeczy. Chodźmy do miasta. W sumie miałem coś dać temu mojemu najemnikowi i nie dałem.
Miłego dnia życzę.
No, dostanie ten. O, nie może dostać. Ten miecz?
Nie mogę tego użyć.
Też nie. No nic, to trudno.
Nie mogę tego użyć.
Sigon, Saigon, skuteczność ataku, zręczność, odporność. Hmm, w sumie to dla mnie to jest lepsze, żebym miał szybkość ataku na chwilę obecną. Tu dla barbarzyńcy. Przechodzą na manę, obrażenia. No ale świetnie sobie z tym poradziliśmy. Widzę, że tu nie ma żadnych problemów. No, mam poziom dwudziesty siódmy. Medytacja. Może by następny tutaj wrzucić. Hmm. A, po co ta mana w sumie? To chyba tylko po to, żeby mieć potem umiejętność tego pioruna. I do tego potrzebna. Chodźmy jeszcze tutaj. Przełączmy sobie na aurę Wigor. No jest różnica, faktycznie dużo szybciej biega. Szkoda, że na przykład w takich częściach miasta tutaj jest Natalia, czyli taka zapowiedź jak gdyby <laughs> zabójczyni z Lord of Destruction, ale że na przykład nie ma tutaj większej ilości postaci, tylko tu na przykład nam się coś ukrywa, że tutaj nic się nie dzieje, tak się chodzi. To miasto opustoszałe. Hratli. Prawa.
Witaj.
No, tu raczej nic nie mamy do kupienia. Tarczę mam super jak na razie. Dobra, to chodźmy i zobaczmy, jak sobie poradzimy w Travincal.
Tutaj już zmieńmy aurę może z Wigora na, na ten święty chłód. Te błyskawice widzę, że dość są poważne dla mnie. O, Flux też sobie kiepsko radzi. Tu trzeba wszystkich gonić. No już nie idzie tak łatwo jak z pająkami. Ale to przez brak tych moich ostrożności. Podleczmy się. Fanatyk. W sumie jak on mnie tak zamraża, to ja mogę przełączać sobie na wigor i wtedy mam szybkość chodzenia podwyższoną. No i mnie tak nie spowolnią. Pan mocy. Szczerze mówiąc, to <laughs> nie wygląda na energicznego człowieka z mocą, <laughs> nie, nie wiadomo jaką. A, raczej wręcz przeciwnie, jakby miał iść na emeryturę, a tu go przywołali. No i dajemy sobie radę. Człowieka. No to idźmy dalej jeszcze. No rzepak dobrze kosi ta szybkość i prędkość jednak nie daje im szans wielkich. No dobra, to rozprawmy się tutaj z, z pilnowaczami. Ale z nimi też nie ma problemu. Chociaż widzę, że troszeczkę życia było. Dobra, zmieńmy sobie aurę na ciernie. Tymczasem widzę, że padł mój najemnik. Szkoda. Czerwony. No ale cóż się dziwić, ja mu nie dałem żadnego uzbrojenia, tak go trochę wysłałem. Ale z drugiej strony, no, jednak też sobą coś powinien reprezentować. O, mamy pierścień, zobaczymy, może być coś fajnego. I jeszcze lodową pięść. Dobra, musimy z tych hydr, pójdziemy tutaj do fontanny.
Z życiem. Ten brak odporności to będzie dla mnie zabójczy, <laughs> jak będę chciał atakować potem bossów, którzy sieją głównie magią. No i mamy. Rada obrobiona. Bez problemów. Zobaczmy, co to za pierścień. Fajny. Uzupełnienie życia. Ognisty piorun, no to akurat nie jest mi potrzebne. cztery do życia, cztery do many. No to jest odporności. Fajny, ale i tak mam lepszy. Dobra, chodźmy do miasta. Identyfikujmy resztę. Misklik.
Witam.
Jeden do zręczności. O, kiepsko. Tak się prezentuje paladyn. Co prawda ten trzeci akt jest już zrobiony. Powinien pójść dalej, ale mimo wszystko miło było sobie pograć tutaj. Ubić trochę stworków, potworków. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Będziemy atakować nekromantą Diablo. Link znajdziecie w opisie. Możecie zostawić łapkę w górę, zawsze będzie mi miło. Fajnie było wrócić do Diablo, <laughs> znów po czasie. No i fajnie było zagrać ponownie paladynem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.